Bardzo proszę o zabranie głosu pan Marek Ciesielczyk.
W związku z pełnieniem funkcji przez pana prezydenta Ciepielę przez kilka miesięcy, w mojej ocenie niewłaściwie pełnionej, nieudzieleniem absolutorium panu prezydentowi, składam wniosek na ręce pana przewodniczącego o wystąpienie o obniżenie wynagrodzenia pana prezydenta z ponad dwunastu tysięcy złotych do sześciu tysięcy złotych całkowitego wynagrodzenia miesięcznie. Uważam, że to i tak jest, byłoby wysokie wynagrodzenie w tym przypadku. Nie będę uzasadniał szerzej mojego wniosku, ponieważ wielokrotnie wypowiadałem się na ten temat, że krytycz-, jakie działania pana prezydenta oceniam krytycznie. Mam nadzieję, że koledzy z PiSu, którzy także głosowali za tym, aby nie udzielić absolutorium panu prezydentowi, są także zdania, że nie zasłużył na maksymalne możliwe wynagrodzenie. I znajdzie to wyraz w głosowaniu. Na ostatniej Komisji Kultury doszło do bardzo dziwacznej, kuriozalnej sytuacji. Pani Krakowska zrezygnowała z przewodniczenia tej komisji i na tej samej komisji, bez uprzedzenia, jedna trzecia komisji była nieobecna, podjęto decyzję, mimo że nie było tego punktu w programie, o wyborze nowego przewodniczącego, którym został pan Pagacz. Uważam, że sam sposób wyboru jest niewłaściwy. Oczywiście można powiedzieć, że w zasadzie to on nie łamie statutu, ale uważam, że to jest no, nie fair w stosunku do pozostałych radnych i powinny jednak zasady być takie przyjęte, że przewodniczący powinien być z pewnym wyprzedzeniem wybierany, to znaczy w tym sensie, że powinno być, znaleźć, powinien się znaleźć taki punkt w porządku komisji, jak wybór przewodniczącego. Oczywiście nic by się nie stało, gdyby dokonano go na następnym posiedzeniu, ponieważ tak czy tak było sześciu radnych z PiSu, więc wybraliby kogo chcieli. Co do strony merytorycznej tego wyboru, chciałem stanowczo zaprotestować przeciwko wyborowi pana Pagacza na stanowisko, na funkcję przewodniczącego tej komisji. Z, nie wiadomo mi, jakie, jakimi kryteriami kierowali się tutaj członkowie komisji. Ja znam jedynie działalność pana Pagacza z ulotki, gdzie reklamował się głównie jako osoba składająca kwiaty w czasie różnych e, e, uroczystości. Nie wiem, czy to jest wystarczający powód do tego, aby wybierać go na funkcję przewodniczącego Komisji Kultury. Komisja Oświaty, której udało mi się jakimś cudem być członkiem, e, Zajmowała się wspomnianymi już tutaj pracownikami szkół. Wiceprzewodnicząca tej komisji, pani Krakowska, była jedyną radną, jedynym członkiem tej komisji, który zagłosował przeciwko mojemu wnioskowi o przyznaniu dwieście złotych podwyżki dla bardzo nędznie zarabiających pracowników szkół oraz przedszkoli. I chciałem przeciwko temu zaprotestować, że była nauczycielka i wiceprzewodnicząca Komisji Oświaty w taki sposób potraktowała pracowników szkół. Chciałem fragment odczytać listu pana, pana Grzegorza Kryplewskiego z ulicy Ostrowskich, który dotyczy dwóch spraw. Zadaje pytanie pan, pan Kryplewski, czy Rada Miejska podjęła działania w następujących zakresach: terminu zakończenia inwestycji prowadzonej przez P K P na wiadukcie kolejowym nad ulicą Tuchowską. Czy miasto uzgodniło z inwestorem warunki terminowe prowadzenia tej inwestycji? Czy miasto podjęło działania w celu zminimalizowania oddziaływania zastępczego ruchu ulicznego? Jeżeli tak, to jakie?
Proszę bardzo, pan radny Marek Ciesielczyk.
Zgłosiłem się teraz do głosu, bo chciałem wykorzystać sytuację, że na sali nie ma pani Anny Krakowskiej, więc prawdopodobieństwo odrzucenia tego wniosku będzie o wiele mniejsze. Chociaż wniosek jest, nie ukrywam, dosyć daleko idący. Od wielu lat prowadzone są w różnych miastach dyskusje, które kończą się niekiedy podjęciem stosownych uchwał, prowadzące do radykalnej zmiany taryf, nawet łącznie z tym, że przejazdy są za darmo. Jak Państwo wiecie, w paru miastach w Polsce takie rozwiązania już wprowadzono. Na, świe- na świecie także są miasta, które zdecydowały się na takie rozwiązania. Szkoda, że no nie ma pana prezydenta Ciepieli. Żałuję, że wczoraj nie było go na posiedzeniu Komisji Oświaty. Bo możecie Państwo spytać, co ma oświata wspólnego z taryfami. Otóż, no niestety nie mam szczęścia, bo pani Krakowska właśnie wchodzi. No więc na tej Komisji Oświaty pracownicy szkół i przedszkoli przedstawili nam kwitki, ile zarabiają. tysiąc trzysta złotych. Dlaczego o tym mówię? Otóż być może dla obecnych na sali, którzy zarabiają dziesięć razy więcej, nie ma znaczenia, czy bilet będzie kosztował złoty dwadzieścia, złoty pięćdziesiąt i tak dalej. Wszystkie te propozycje, które tu padają, one komplikują bardzo system. Ja nie wiem, no w końcu tu, tu, tu nie będzie się można połapać, jakie dla kogo są zniżki. Dlatego też, mając na uwadze sytuację ekonomiczną Tarnowa i bardzo niskie średnie Zarobki w tym mieście, a także to, o czym wszyscy mówimy, na całym świecie właściwie mówi się o tym, aby ograniczać ruch samochodów w mieście. W naszym mieście, podobnie zresztą jak w innych, problem parkowania to jest dodatkowy argument, który przemawia za tym, żeby robić wszystko, i tu też chyba się zgadzamy, bo takie głosy padały wczoraj w dyskusji, żeby robić wszystko, aby zwiększyć liczbę pasażerów autobusów, a ograniczyć liczbę samochodów. W związku z tym ja namawiam Państwa do bardzo radykalnego rozwiązania. Kiedyś w latach dziewięćdziesiątych, gdy rzuciłem takie hasło, aby stworzyć w Tarnowie uczelnię, wszyscy mnie wyśmiewali, włącznie z, z byłym rzecznikiem prasowym prezydenta Ciepieli, który się naigrawał, że jak to w Tarnowie uniwersytet czy uczelnia. W tej chwili istnieje kilka uczelni, co prawda one nie funkcjonują tak, jak ja sobie to wyobrażałem kiedyś, ale są. Wtedy nikt nie miał wyobraźni. Dzisiaj też. W Tarnowie niestety ludzie nie mają wyobraźni, którzy podejmują decyzje i ja wiem, że bardzo trudno Państwu byłoby się przekonać do takiego rozwiązania, które wiąże się z przeznaczeniem na przykład dziesięciu milionów złotych na wyrównanie strat, które przedsiębiorstwo poniosłoby w wyniku na przykład nieodpłatnych biletów dla bardzo szerokich grup, o których za chwileczkę powiem. Jednak uważam, że w sytuacji obecnej właśnie takie rozwiązanie, które wykazuje się pewną wyobraźnią, mimo że obciążenia finansowe będą dość znaczne, ono powinno być zastosowane. Dlatego też proponuję, aby w załączniku numer trzy, który określa wykaz osób posiadających uprawnienia do bezpłatnych i ulgowych przejazdów komunikacji miejskiej, zaraz na początku, w punkcie pierwszym, aby punkt pierwszy miał takie brzmienie: wykaz osób uprawnionych do bezpłatnych przejazdów na wszystkich liniach. Dwukropek. Tutaj oczywiście pewne punkty wtedy zniknęłyby, pierwszy, drugi, ósmy, po tym, gdyby wprowadzono takie zmiany, o których ja mówię. I następnie te osoby, które mogą korzystać z bezpłatnego przejazdu. Mieszkańcy Tarnowa, dzieci i młodzież do osiemnastego roku życia oraz uczniowie i studenci do dwudziestego czwartego roku życia, emeryci, renciści, osoby, które ukończyły sześćdziesiąty rok życia oraz bezrobotni. Jak Państwo zauważyliście, to są grupy, no, które są na pewno słabsze z definicji, są słabsze finansowo, ich, ich kondycja jest na pewno nie tak silna jak osób pracujących. I myślę, że nawet gdybyśmy to skalkulowali, bo ja kiedyś rozmawiałem tutaj na ten temat z, z, przedstawicieli, z przedstawicielami firmy, która, która oblicza te ewentualne straty, Nawet jeżeli to wyjdzie parę milionów czy dziesięć milionów, to jesteśmy w stanie w budżecie półmiliardowym te straty dla firmy, chociaż wiecie, używam słowa straty, ale właściwie to nie są straty, bo zaoszczędzone pieniądze one i tak wrócą, bo mieszkańcy coś kupią za to na przykład. Więc oszczędności tego typu z naszej strony, czy straty w cudzysłowie, one tak naprawdę e, e, trudno je tak nazywać. I wydaje mi się, nawet jestem pewien, że mm, miasto i my tutaj jesteśmy po to, żeby wybierać takie rozwiązania, które są najbardziej korzystne dla mieszkańców. Wczoraj nauczyciele, nauczyciele czy pracownicy szkół, przedszkoli mówili o tym, żebyśmy reprezentowali nie interesy miasta, tylko interesy mieszkańców. I myślę, że tutaj wszystkie argumenty, o których wcześniej mówiłem, one są na tyle istotne, że powinniśmy się, użyję tutaj słowa odważyć, no bo to wymaga pewnej odwagi finansowej także, żeby podjąć taką decyzję, aby rozszerzyć krąg ludzi, osób uprawnionych do bezpłatnego przyjazdu do takiej właśnie, do, do tych grup, o których mówię. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, pan radny Marek Ciesielczyk.
Nawiązując do tego, co powiedział pan prezydent Ciepiela, to ja tutaj z góry przeproszę kolegów po lewej stronie z Platformy Obywatelskiej, bo jak wiecie, nie jestem fanem waszej partii, ale gdyby udało się cokolwiek zrobić prezydentowi Ciepieli, który jest w waszej partii, to ja bym był pierwszym, który się bardzo cieszył z bardzo prostej przyczyny i życzę prezydentowi powodzenia, mimo że krytycznie oceniam na razie jego rządy, z bardzo prostej przyczyny, bo jestem mieszkańcem tego miasta, moja rodzina tutaj mieszka i chciałbym, żeby w tym mieście się normalnie żyło w końcu. I bardzo chętnie wolałbym, wolałbym mówić za granicą także dobrze o Tarnowie, a nie jako o stolicy czy, czy biegunie polskiej korupcji. Natomiast co do wypowiedzi pana Jacka Łapno, to jeszcze raz zwracam uwagę, i to można znaleźć także w protokołach i można te dane porównać. Przytoczyłem, przytoczyłem dlatego walkę pana, pana radnego Tumiłowicza o scalanie gruntów. I to było za waszej kadencji dziewięćdziesiąt osiem dwa tysiące dwa, dobrze mówię? Wasza kadencja zasłynęła z gołej kupy Papkina, z, z nakazu zdzierania gumy do żucia z bruku i z zakazu przekleństw na ulicy. Tak, tak przeszliście do pamięci, do historii tymi właśnie e, absurdalnymi zarządzeniami. A co do e, używanego przez pana słownictwa, to nie przypominam sobie, że na tej sali, chociaż bardzo często pozwalam sobie na różne złośliwości, e, używał e, takich słów jak pan. E, dziwne, że pana koleżanka teraz nie zaprotestowała przeciwko takiemu słownictwu.
Panie radny, ale bardzo proszę, apelem, ale nie ad personam.
Ale proszę pana, pan jest przewodniczącym, pan nie powinien dopuszczać do tego, żeby takie słownictwo na tej sali było używane.
Radny Marek Ciesielczyk.
Tak się zastanawiam, jak sformułować wniosek, który miałby szansę na przejście przez klub radnych PiSu. Bo moją intencją jest zmiana, wprowadzenie poprawki do artykułu, do paragrafu czwartego ustęp drugi, który określa czas, w którym przedsiębiorcy będą zwolnieni od podatku od nieruchomości. I tak sobie myślę, że gdybym zaproponował na przykład zmniejszenie tego okresu, na przykład o połowę, to mógłbym wywołać taki skutek, że PiS zagłosowałby odwrotnie i osiągnąłbym cel, o który mi chodzi. No ale całkiem poważnie, my nie mamy tutaj do czynienia w Tarnowie od wielu, wielu lat z grypą ani z anginą, tylko jakimś udarem mózgu, zawałem gospodarczym, który powoduje, że wysunęliśmy się na czoło tabeli, jeżeli chodzi o wskaźnik emigracji ludzi. I w związku z tym półśrodki moim zdaniem nie wystarczą. Oczywiście chciałbym zaproponować zwiększenie okresów, w których przedsiębiorcy będą zwolnieni od podatku od nieruchomości o pięćdziesiąt procent, czyli opierał się przy tym, że jeżeli możemy, jeżeli jesteśmy w stanie, to powinniśmy podejmować takie decyzje, które maksymalnie zwiększałyby prawdopodobieństwo zainstalowania się tutaj u nas w Tarnowie jak największej liczby inwestorów. Dziękuję. Na okładce jest czterech prezydentów. I tutaj autor tego numeru nam pokazał odpowiedzialnych. Oprócz tych czterech odpowiedzialnych Bień, Rojek, Ścigała i Ciepiela, sorry panie prezydencie, ale pan był też prezydentem dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt osiem, wtedy przez tyle lat nikt nie dbał o scalanie gruntów inwestycyjnych. Pamiętam? I kto jest współodpowiedzialny? Tu siedzi jeden współodpowiedzialny wiceprezydent Łapno. Pan Koprowski był wiceprezydentem za prezydentury, częściowo za prezydentury pana Ścigały. I nikt wtedy przez tyle lat nie myślał o tym, że w pewnym momencie znajdziemy się w trudnej sytuacji, nie będziemy mieli faktycznie tych terenów pod inwestycje. Dlatego ewidentnym tutaj jest chyba obserwatorzy tej sesji widzą, że pewne decyzje, które są podejmowane przez państwa, mówię po, do prawej strony, czyli PiSu, one są podejmowane nie ze względów merytorycznych, tylko właśnie na takiej zasadzie, że ktoś zgłasza projekt, wrzuca się ten projekt, bo on nie jest pisowski. Dziękuję.